Witajcie, w dzisiejszym odcinku będę robiła gofry, do których będziemy potrzebowali następujące składniki. I już Wam tu podaję. dwieście pięćdziesiąt gramów mąki, to mąkę już mam naszykowaną, dwa jajka również mam naszykowane, jedna łyżeczka proszku do pieczenia również jest już, dwadzieścia pięć gramów cukru, czterdzieści gramów oleju też jest naszykowany i dwieście pięćdziesiąt mililitrów mleka. Mleko też już mam odmierzone. No i mam jeszcze takie dwa barwniki, bo będziemy robić właśnie kolorowe gofry. To też będę Wam po kolei wszystko ładnie pokazywać. Ja mam barwnik czerwony i zielony, ale Wy możecie dać różne. Więc zaczynamy. I zaczynamy. Na początek do miski wsypujemy mąkę. Następnie proszek do pieczenia, szczypta soli i cukier. To też razem łączymy. Dodajemy olej. Wbijamy dwa jajka. O, dwa jajka. I na sam koniec wlewamy mleko. I wszystkie składniki razem ze sobą mieszamy, aż do powstanie jednolita masa. To jest przepis bardzo szybki na pyszne, fajne gofry. Ja będę robiła takie kolorowe. Później tą masę będę jeszcze barwić na dwa kolory. To też Wam powiem, pokażę tutaj ładnie, fajnie. Mhm. Mieszamy do jednolitej masy. Masę już mamy ładnie tutaj gładką wyrobioną. I ja teraz będę trochę przelewała do tej mniejszej miski, bo będziemy barwić. Troszeczkę przeleję tu, tak mniej więcej z połowę. O. I będziemy barwić barwnikiem zielonym na początek ciasto.
Dodamy parę kropel barwnika zielonego. Zaraz Wam tu odbezpieczę. I na początek dajemy parę kropel zielonego. Jak chcecie mocniejszy kolor, to dajecie więcej. Ja dam z tyle. Tyle powinno wystarczyć. I tutaj od razu w tą mniejszą dam czerwonego. Z tyle powinno wystarczyć. I to wszystko razem mieszacie. Zobaczcie, powstanie ładny, czerwoniutki kolorek. Dokładnie, żeby to było wymieszane. I zaraz będziemy robić gofry. I tutaj zaraz będę jeszcze tą zieloną mieszać, zobaczcie. Jak chcecie właśnie intensywniejsze kolory, możecie dać barwnika więcej. Ja dałam tyle. Chociaż zielonego to jeszcze do, dodam, bo taki blady wyszedł. O. I to ładnie ze sobą połączyć, żeby to ładnie nam się rozprowadziło. Gofrownica też mi się nagrzewa, zaraz Wam to pokażę. O, i mamy tak wyrobione dwa kolory ciasta na gofry. No i ja już mam tutaj taką fajną, malutką gofrownicę. Właśnie będę ją włączać, żeby nam się ładnie nagrzała. E, troszkę ją tutaj skropię olejem, żeby tu nam nic ładnie nie przylnęło. Również górną. O. Czekamy, aż się nam nagrzeje. Tutaj olej sobie odstawię na papier na bok. No i zaraz będziemy mieszać tutaj nasze gofry. Masa zielona i czerwona. Czekamy, aż się nam tutaj nagrzeje. Gofrownica nam się nagrzała. Na pierwszy ogień idzie masa czerwona. Ładnie rozprowadzamy. Ten gofer nam się ładnie u-, upiekł. I zamykamy. I czekamy. I tak z każdym kolorkiem robimy. Gofry oczywiście pieczemy od dwóch do pięciu minut. Co już sprawdzamy. Ładnie się zarumienia, piecze.
Teraz wyjmujemy czerwonego tutaj gofra. Delikatnie, bo jest gorący. Smarujemy olejem, czy skrapiamy. I to samo robimy z zieloną masą. Teraz wlewamy zieloną. To trochę, żeby nie zapach zachlapać. O. Ładnie rozprowadzamy. O. Przykrywamy i pieczemy. Co rusz tutaj doglądamy. A ładnie się nam tutaj piecze. I czekamy. I tak oto zobaczcie, prezentują się moje kolorowe gofry. Możecie je podawać na wiele sposobów, na przykład z owocami, z bitą śmietaną, z czym tylko chcecie i na co macie ochotę. Wyszły fajnie, smaczne są. Ja uciekam zajadać, a z Wami widzę się w kolejnym odcinku. Napiszcie mi w komentarzu, czy lubicie takie kolorowe gofry, czy robicie. Chcę poznać Wasze opinie, zdanie. Zachęcam do komentowania.